Wystawa w Szepietowie, Jurek dzisiaj z czempionką. Kilka słów o tej czempionce.
No to jest czempionka z bardzo dobrej linii. Ojciec bardzo dobre potomstwo dał. Sars się nazywa, pochodzi z lubelskiego. Jego tego Sara już nie mam, dawno sprzedałem. A matka Arsa miała też 83 punkty. Ta też Arsena ma 83 punkty. Bardzo dobra klacz.
Dziś wielkie święto hodowców w Szepietowie?
No na pewno wielkie święto. Później pójdziemy, tutaj będzie taka kolacja dla wystawców, dla hodowców. Pójdziemy na kolację, porozmawiamy, pojemy i taka robota.
Co jest najważniejsze dla Was hodowców tutaj w takich spotkaniach?
No to dla nas hodowców jest ważne, że jak klacz na przykład zajmie z mego chowu, na przykład u mnie, i ja zajmę pierwsze miejsce, czy drugie, czy trzecie nawet, czy czempionem, czy super czempionką zostanie klacz, no to jest ważne, no bo to jest lata pracy, można powiedzieć.
Te czempiony czy...
Ta klacz ma 9 lat, ona miała już 5 źrebaków. No.
No właśnie, lata pracy to nie jest tydzień czy miesiąc przygotowań, prawda?
A nie, gdzie tam, gdzie?
To jest tak naprawdę jeszcze praca zanim się urodzi.
Tak, ja zaczynałem hodowlę, to miałem, pierwsza klacz miała 76 punktów, a teraz klacze 83, po 85 nawet miałem taką ambrozję, 85, a matka Aurelia de Chanté, którą kupiłem w Francji na wystawie, była super czempionką Francji. Później tu przyjechała na Podlasie, ja ją przywiozłem sam i została czempionką na wystawie regionalnej w Pomigaczach. Później pojechałem z nią na Kętrzyn, została super czempionką Polski. I matka, i córka tak samo super czempionką Polski. Jestem zadowolony, ale nie mam tych już Ardenów, bo to była Ardenka, czysta Ardenka.
A jak się klacz nazywa, ta dzisiejsza wygrana?
Arsena.
Arsena.
Klacz nazywa się Arsena, matka Arsa, babka Atena, a prababka, praprababka Amazonka.
Jak to zapamiętać wszystko?
No tak się zapamiętuje, bo to jak wszystko z jednej linii, to zapamiętuje się przeważnie wszystkie konie u mnie na A są, bo z jednej linii klacze są i po prostu na A, no bo po matkach nazywa się źrebaki.